Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Jesteśmy po ostatniej kolejce sezonu zasadniczego eWinner drugiej ligi, no i muszę przyznać, że naprawdę emocji było co niemiara. Zanim jednak dwa słowa o tym, co wydarzyło się w 34. serii gier, zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj, to jest ten czerwony magiczny guzik na dole. Pamiętajcie także o przycisku lubię to pod filmem i o funkcji dzwoneczek. No cóż, nie ukrywam, że oglądałem mecz Polonii z Motorem Lublin, sprawdzałem jednocześnie wyniki pozostałych spotkań, no i gdzieś tam tak do 70., 75. minuty narzekałem na brak emocji, na brak przewrotności w tej tabeli live. Natomiast no absolutnie końcówka tych wszystkich właściwie spotkań nam to wszystko zrekompensowała. Dobrym punktem wyjścia do tego podcastu będzie spojrzenie na tabelę, jak to wygląda po tej fazie zasadniczej. Jak widzicie, Polonia Warszawa awansowała do Fortuna pierwszej ligi. Czarne koszule zapewniły sobie awans już kilka tygodni temu. Duże gratulacje z mojej strony. Znicz Pruszków to jest absolutna sensacja, no bo przecież przed tymi wszystkimi meczami ekipa z Pruszkowa znajdowała się na miejscu trzecim. Kotwica Kołobrzeg natomiast po rozczarowującym, myślę, remisie 1-1 z Pogonią Siedlce tylko trzecia lokata, natomiast Stomil Olsztyn to jest czwarte miejsce, Wisła Puławy piąte i Motor Lublin miejsce szóste. Właściwie nie wiem, od czego zacząć, no bo na pewno duża przewrotność w tym meczu Polonia Motor, kiedy tak naprawdę podopieczni Gonzalo Feio no spiekła do nieba, no bo przecież po tej bramce Rafała Króla na 1-1 znów znaleźli się w strefie barażowej. Pomogło też na pewno zwycięstwo rezerw Zagłębia Lubin, no bo ten wynik 4-3 w efekcie po pierwsze dał rezerwom miedziowych utrzymanie na trzecim szczeblu, a poza tym, mówiąc w cudzysłowie, spuścił KKS Kalisz na siódme miejsce. Ekipa z Kalisza, która przed tą kolejką znajdowała się w strefie barażowej, niespodziewanie zakończyła strefę zasadniczą, ten sezon zasadniczy na miejscu siódmym. No i ta rewelacja Pucharu Polski musi za rok jeszcze raz mierzyć się w eWinner drugiej lidze. Szybkie spojrzenie na te spotkanie, no bo tak jak powiedziałem, oglądałem mecz Polonia Motor, czarne koszule szczęśliwe, świętują awans do Fortuna pierwszej ligi i bardzo dobrze, bo im więcej uznanych marek wyżej, tym myślę lepiej dla wszystkich kibiców. Natomiast Motor też grał na emocjach, bo uważam, że ten mecz w wykonaniu przyjezdnych był, no nie chcę powiedzieć kiepski, ale taki zachowawczy, to znaczy nie było tam, powiedziałbym, czegoś takiego jak atak hura, żeby przyspieszyć, żeby zagrozić, no bo przecież paliło się patrząc na tabelę live. Ostatecznie w końcówce ta bramka zdobyta. Fajna odpowiedź na bramkę Pawła Tomczyka, który trafił na 1-0. Później Rafał Król wziął wszystko w swoje ręce, no i ten gol plus, powiedziałbym, taki korespondencyjny pojedynek wspomnianych rezerw z Zagłębia Lubin dał Motorowi awans na szóstą lokatę. Dwa słowa też o Wiśle Puławy, bo myślę, że to jest też taka historia nie Niespodziewana. Po tym zwycięstwie z rezerwami Lecha Poznań Puławy awansują do strefy barażowej. No i to też, powiedziałbym, było niespodziewane, bo wszyscy upatrywali, że KKS Kalisz jednak tutaj w miejsce Puław znajdzie się w tej strefie play-off, w tej fazie właśnie barażowej. Spójrzmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o nadchodzące tygodnie, no bo 7 czerwca w środę czekają nas te spotkania półfinałowe i jest to mecz Kotwicy Kołobrzeg z Motorem Lublin, a więc trzeci z szóstym zespołem. Następnie spotka się Stomil Olsztyn z Wisłą Puławy. To jest pojedynek oczywiście czwartego zespołu z piątym. No i w niedzielę 11 czerwca o godzinie 15 czeka nas wielki finał, a więc dowiemy się, który klub jako trzeci awansował do Fortuna pierwszej ligi. Powiedziałbym, że dwa zespoły no z Warszawy i z okolic Warszawy, czyli Polonia Warszawa i Znicz Pruszków awansowały. No i poznamy właśnie tą trzecią drużynę, która wywalczyła bilet na zaplecze. Absolutnie fantastyczna ta końcówka, ta multiliga, bo rzeczywiście sporo się działo. Jeżeli oglądaliście, to naprawdę od groma emocji w tej tabeli live, w której wszystko się zmieniało. Ostatecznie rzutem na taśmę, tak jak wspomniałem, rezerwy Zagłębia Lubin się utrzymały i to też jest fantastyczna informacja, no bo gdzieś tam nie było odpuszczenia, tylko była taka determinacja, no 7 bramek w tym meczu Zagłębie Kalisz, także też na absolutnie duże emocje. Ten mecz w Warszawie między Polonią a Motorem też takie ciekawe widowisko, natomiast bez stempla, bramki zdobyte w końcówce, no i też tam pewna przewrotność była. Jestem ciekaw, jak te drużyny sobie poradzą. Mówię tutaj o Polonii i Zniczu w Fortuna pierwszej lidze, no i przede wszystkim ostrzę sobie zęby na te barażowe rywalizacje, no bo gdzieś tam te finały w cudzysłowie oczywiście zawsze są ciekawe. No i przynajmniej patrząc na to, co działo się przed rokiem, przypominam, Ruch Chorzów awansował po barażach, po tym efektownym zwycięstwie z Motorem Lublin, no to też były duże emocje, no i liczę na powtórkę z rozrywki. Zachęcam serdecznie na zakończenie do subskrypcji mojego kanału, to jest ten magiczny czerwony guzik na dole. Pamiętajcie także o kciukach w górze pod filmem, o funkcji dzwoneczek. Do zobaczenia i pozdrawiam.